A ja będę jej mamą i wtedy ja założę maskę. O, tak.
A ja będę grała też pana doktora i będę w tej masce wyglądała tak.
Aha. A jednak jeszcze zobaczymy inne zwierzątka. A to bardzo duże i odważne tygrysy.
Raz, dwa, trzy, idą odważne tygrysy. Sierść nasza jest błękit, znak naszej potęgi. Tygrys to zwierz śmiały, jego duch wspaniały. Raz, dwa, trzy.
Wiecie, kto to jest? Owieczki, super! A wiecie, jak owieczki ze sobą rozmawiają?
To kowboj. O, a kowboj ma właśnie konia. A kto z was wie, jaki dźwięk wydaje konik, kiedy się cieszy? Iha, świetnie!
Panie doktorze, gdzie pan jest? Panie doktorze!
Co tam, kto tam? Co się stało?
To ja, panie doktorze. Idziemy. Muszę uratować mamę. Niech błyska i grzmi. Strach się przełamie. Dla niego się strach znów brzmi. No, spokój ci, kusie, koniku. Bezpiecznego.